Elo widzowie, z tej strony Alex PDKK. Dzisiaj już znalazłem program, gdzie możesz sterować Rivalem. No i to jest oczywiście Steelseries and jakoś tam Engine. Nie umiem przeczytać to jakoś tak profesjonal. No i widzicie, tu mamy Rivala. Chodzimy sobie. Tu macie ogólny ster, a tu macie takie podświetlanie. No, już wam pokazuję, żebyście sobie, jeżeli ktoś nie, na przykład ma coś od Steelseries, i nie ma programu, bo nie znalazł, gdzie jest instrukcja, od klawiatury, od myszki lub od słuchawek, lub od pada, lub od innych rzeczy, to wam pokazuję. Tak dosłownie macie z 5 minut. A się z 5 sekund. No, dobra. Myślę, że już sobie wszyscy wpisali. Rival jest. No i do zobaczenia jutro na odcinku, nie? Lub na live'ie. Elo!